Blaszku, pańków para, biorę na browara. Co? No blaszki. Kurwa, codziennie tu jesteście, nie zdodziło ci się takie nic nie robię, z całymi No tak, ale wiesz bracie, to jest wina społeczeństwa. <grym> nie jesteśmy braćmi. Po drugie, nie zaczynaj swoje gadki, nie mieć się umyć, zacznij szukać pracy, nie poczujesz się, by zarobić dwa grosze. Że to, że to ta, ma tak, to mi tutaj gadasz, a sam to niby to masz pracę? O mnie się nie martw, za zarabiam hajs, nigdy nie zobaczysz mnie zebrzącego, jak ty. Ta, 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 daruj sobie te swoje gadania. Sęp. Trzyma jak tam Dobra, powiedz, że dziś wieczór chcę mieć hajs. Zozy, tak się zastanawiałem. I miałbyś czegoś dla mnie? Może? Powiedz, ile za 100 złotową torbę? Ile? 100 złotych! Mm, mam kłopot, jest, mam 70 blach przy sobie. Może jakiś rabacik? Więc... Z tobą kurwa zawsze jest tak samo, prawdziwy Sem. Znajdź se kurwa jakąś